A dzisiaj nagram, jak odzyskać pliki po awarii systemu. Cześć, witajcie w kolejnym filmie, dziś niedziela, więc lecimy z kolejną poradą komputerową. Dziś pokażę Wam film z serii bezpieczeństwa komputerowego. Jeżeli pracujecie na komputerze, nagle na drugi dzień, czy tam za godzinę uruchamiacie komputer, czy go wybudzacie, coś się stało z systemem, nie jesteście nie wiadomo jakimi tam specami I T, żeby ten problem naprawić, a potrzebujecie nagle jakichś ważnych plików, które macie na komputerze, to pokażę dzisiaj właśnie, jak w szybki sposób, bez zbędnych narzędzi, czy to Hirenca, tylko narzędzi wbudowanych w naszym Windowsie jedenaście odzyskać dane pliki. Co potrzebujemy? No potrzebujemy jedynie jakąś pamięć do skopiowania tych plików, tak? Czyli ja wykorzystam pendrive'a, wy możecie wykorzystać pendrive'a, dysk zewnętrzny, telefon i tak dalej. Więc nie przedłużam i lecimy. No i dobra, my będziemy chcieli odzyskać, wam pokazuję te dwa oto pliczki, czyli plik mojego logo, jak widzicie, i taką oto tapetkę, którą nie często widzicie, różne tapety I T moje, informatyk I T, które sam tworzę na moich pulpitach, moich komputerków. Jeżeli taką tapetkę byście chcieli, wystarczy mnie wesprzeć na kanale YouTube, więc e, nie przedłużam i próbujemy odzyskać te pliki. Załóżmy, że nasz e, komputer przestał działać i co musimy zrobić? Ano mianowicie ja teraz specjalnie na potrzeby tego filmu wyłączę ten komputer. Załóżmy, nie mam dostępu do systemu, mam awarię i musimy się dostać do takiego narzędzia e, naprawa Windowsa i tam mamy kilka opcji naprawy tego komputera, to się nazywa dokładnie chyba napraw komputer i tam mamy tryb awaryjny i jak wiecie, w Windowsie dziesięć i jedenaście nie dostaniemy się do trybu awaryjnego klawiszem, załóżmy tutaj jak to było w siódemce, był to klawisz prawdopodobnie F osiem. Tu niestety w jedenastce i dziesiątce już to nie działa, musimy to zrobić w inny sposób i już Wam pokazuję jaki. No i dobra, aby dostać do tego, tej opcji, tego narzędzia napraw komputer, musimy trzy razy trwale wyłączyć komputer, podczas gdy na ekranie zobaczycie ładowanie się Windowsa. Jak widzimy, ładuje się Windows, trzymam przycisk Power i sztywno go wyłączam, trwale go wyłączam. W ten oto sposób, jak widzicie. I uruchamiam go kolejny raz. W ten sposób właśnie Windows nam zaproponuje naprawę komputera. Innego sposobu do dostania się właśnie do tego narzędzia nie ma. Jest jeszcze dostęp, jeżeli mamy chociaż możliwość dologowania się do pulpitu, to możemy klawiszem Shift oraz opcja zasilanie i uruchom ponownie też do tego narzędzia się dostaniemy, do którego próbuję się teraz właśnie dostać.
I widzicie, Windows się ładuje i wyłączam go jeszcze raz. W ten oto sposób. Uruchamiam go jeszcze raz. I to tak działa prawdopodobnie za trzecim razem. Właśnie Windows zaproponuje naprawę tego komputera. Jak widzicie, mamy taki pasek informacyjny i będzie próba naprawy. Zaraz zobaczycie. I to jest to narzędzie, o którym mówiłem. My tutaj musimy kliknąć nie uruchom ponownie, tylko opcje zaawansowane. I mamy tutaj właśnie kilka możliwości próby naprawy naszego komputera. My bierzemy rozwiąż problemy, opcje zaawansowane i tutaj my dzisiaj wykorzystamy wiersz poleceń do odzyskania tych plików. A żeby dostać się do trybu awaryjnego, to macie tutaj ustawienia uruchamiania i zobaczcie, jest tryb awaryjny. Gdy klikniecie uruchom ponownie, to otworzy się kolejne narzędzie, gdzie będziecie mogli wybrać tryb awaryjny w różnych postaciach, czy to z dostępem do sieci, czy to z konsoli i tak dalej. My dzisiaj bawimy się wierszem poleceń. I mamy konsolkę wiersza poleceń i wpisujemy notatnik, czyli z angielskiego notepad. Dajemy Enter i mamy, jak widzicie, nasz notatnik windowsowski. Przechodzimy tutaj plik, zapisz. I co ukazuje się? Nam okienko ten komputer. Jest nasz dysk twardy tego tutaj mojego komputerka. I już możemy zamieścić sobie dysk, czy to jak ja tutaj mam, widzicie, pamięć, ja na to mówię dysk, przenośny dysk U S B, pamięć U S B, jak to woli, tak to nazywa, ja to nazywam pamięć. No i mamy. I teraz przechodzimy na nasz dysk naszego komputerka, gdzie mamy naszego Windowsa, użytkownicy, Krystian, pulpit, bo ja to miałem te pliki akurat na pulpicie. Oczywiście one mogą być w różnych miejscach, gdzie tam ja macie zapisanie, to po prostu tam trzeba przejść, tak, ścieżkami. I tutaj klikamy wszystkie pliki i co się ukazuje, są moje dwa pliki, które chcę odzyskać. I teraz nie da się ich zaznaczyć, jak widzicie, nawet kontrol A, żeby dwa razy, niestety trzeba je przenosić pojedynczo. Tu jest taki mały minusik, ale taka może wiedza I T Wam też się przyda właśnie, jak możemy odzyskać dane pliki bez zbędnych narzędzi, czy to Hirensa. Oczywiście film z Hirencem jest na kanale YouTube Informatyk I T, jeżeli chcecie bardziej szybszy sposób odzyskiwać pliki. Ale załóżmy, nie mamy Hirensa, mamy tylko narzędzia windowsowskie. No i jak widzicie, mamy nasze pliczki i jak wiecie, jest zamieszczona pamięć, czyli pendrive w komputerze, komputer go widzi już, więc co wystarczy zrobić, jak powiedziałem, nie da rady na raz zaznaczyć, nie da rady kontrol A skrótem też na klawiaturze tego zaznaczyć, musimy niestety kliknąć prawy, Wyślij do, wskazujemy nasz dysk i prawy, wyślij do, wskazujemy nasz dysk i zobaczmy, czy nasze pliczki są. Jak widzicie, są zamieszczone, mamy nasze pliczki odzyskane i możemy też to zrobić. Zobaczcie, wyłożę teraz pendrive, to już tutaj tego dysku nie będzie widać. Zobaczcie, widzicie? I mamy nasze pliczki. Idźmy teraz na inny komputer i sprawdźmy, czy nasze pliczki zostały zapisane na naszej pamięci. No i jesteśmy przy moim kombajnie. Mam swój dysk, swój pendrive, więc zamieszczam go w kombajnie, w porcie U S B mojego drugiego komputera głównego. Zaloguję się szybko do systemu i przechodzimy do eksploratora plików. I jest mój pendrive i to, co można zobaczyć, są moje pliki na pendrive'ie z tego tutaj komputera numer dwa odzyskane. Widzieliście, w jaki szybki sposób możemy to zrobić bez zbędnych narzędzi, tak jak powiedziałem, tylko same narzędzie wbudowane. Rozwiąż problem, napraw komputer, jak to tam nazywa, kto tak to nazywa, ja to nazywam napraw komputer. A teraz wam to jeszcze udowodnię i przybliżę was, pokażę wam, że to działa. No i zobaczcie, jesteśmy w ten komputer, to jest mój pendrive dwuterabajtowy i zobaczcie, są dwa pliczki, czyli tapetka oraz moje logo Informatyk I T. Wszystko zostało odzyskane i mamy to na tym oto pendrive'ie. I zobaczcie, teraz wyłożę pendrive'a. Wszystko jest na tej oto pamięci. I widzieliście, szybki, prosty sposób e, można odzyskać dane przez opcję napraw komputer i macie swoje ważne pliki na komputerze. Jeden minus, nie damy wszystkiego zaznaczyć i przekopiować, trzeba wszystko robić po kolei. Ale jeżeli chcecie, macie dużo tych plików, to zapewne warto wykorzystać Hirensa Boot C D, a film jak to zrobić jest na kanale oczywiście Informatyk I T, tam was odwołuję, jak nie zapomnę, to gdzieś wam to podlinkuję. Ja dzisiaj z wami żegnam, jeżeli materiał Ci się podobał, to zostaw łapę, zostaw suba i widzimy się z kolejnymi filmami na Informatyk I T. Siema.